Bardzo jeszcze pan Wojciech Pengiel.
Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy się rozumiem, proszę Państwa, bo w kwestii też takiej bardzo formalnej. Otóż jesteśmy obywatelami Polski, mieszkańcami Miechowa. Ja przykładowo też nie składałem żadnego z tych wniosków, nie jestem autorem. Za niedługo będę sąsiadem pana Bogdana, tak? Od pewnego czasu się widujemy i, i to nie jest tak, że to mnie nie, nie, nie obchodzi. Proszę Państwa, jest ogromna dyskusja i ogromny obowiązek na nas jako Polakach. Sami słyszymy o polskich obozach koncentracyjnych. Wszyscy musieli temu protestować. Niezależnie, czy ktoś mieszka w Oświęcimiu, czy ktoś mieszka w Miechowie, czy w Zagorzycach. Czy na ulicy takiej, czy innej. Proszę Państwa, to jest pamięć historyczna, to jest nasz zbiorowy obowiązek. Co my zostawiamy naszym potomnym? Co my zostawiamy naszym dzieciom? Proszę Państwa, jest też coś takiego jak, jak pewne zobowiązania, która, które czyni samorząd. Ja miałem ten honor, że pełniąc obowiązki ongiś w samorządzie, uczestniczyłem w ostatniej drodze, wspólnie z delegacją oczywiście, w ostatniej drodze pana generała Bolesława Nieczui-Ostrowskiego tysiąca. I uważam, że my, którzy tutaj kiedyś przed laty, nie ja, bo nie byłem wtedy radnym, zwróciliśmy się do jego rodziny o taki honor, żeby został naszym honorowym obywatelem miasta Miechowa. Uważam, że powinniśmy wykonać dzisiaj ten drugi krok i taką ulicę, mimo znakomitej konkurencji, naprawdę znakomitej konkurencji, o której każdy z nas jest przekonany. Ja bardzo dziękuję, że się w nią angażuję, ale uważam, że naprawdę powinniśmy pochylić głowę i zrobić drugi krok. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.